Sponsorem programu jest Ultima Auto.
W dzisiejszym programie Szósty Bieg zaprezentujemy Państwu naprawdę udany model czeskiej produkcji. Jeden z najpopularniejszych SUV-ów na polskim rynku, Skoda Yeti. Skoda Yeti, produkowana od 2009 roku, była pierwszym autem typu SUV w gamie oferowanej przez czeskiego producenta. Nietuzinkowy model na płycie podłogowej modelu Octavii 4x4 świetnie odnajduje się zarówno na drodze asfaltowej, jak i w terenie. Choć bryła auta zaprojektowana jest w kształt prostokąta, to już jednak jego poszczególne detale dodają mu uroku i sprawiają, że na tle swoich konkurentów wyróżnia się designem. Tutaj na uwagę zasługują duże i świetnie wyglądające dwuczęściowe reflektory oraz słupki boczne, które doskonale podkreślają ciekawo zaprojektowaną linię szyb w tym modelu. Klient do wyboru ma trzy wersje nadwozia: Active, Ambition i Elegance. Wnętrze Skody Yeti jest naprawdę bardzo przestronnie urządzone. Ergonomia deski rozdzielczej zapewnia dostęp do każdego elementu i do każdego przycisku naprawdę na wyciągnięcie ręki. Przejdźmy do wnętrza auta, które na pierwszy widok bardzo pozytywnie zaskakuje. Starannie wykończony nawet najmniejszy detal przy zachowaniu dobrych materiałów daje duży komfort zarówno kierowcy, jak i pasażerom. Świetna pozycja za kierownicą oraz zawieszenie sprawia, że samochód naprawdę przyjemnie się prowadzi i nie chce się z niego wysiadać. Deska rozdzielcza zaprojektowana bardzo spójnie i czytelnie. Duży i łatwy w obsłudze ekran dotykowy, który komponuje się z pozostałymi przyciskami, które dla wygody kierującego są rozmieszczone intuicyjnie.
Siedzący z tyłu mają do dyspozycji dużą kanapę, która dzieli się na trzy osobne części i każdą z osobna można wyjąć. Przechodząc do bagażnika, na pierwszy rzut oka nie jest on zbyt pojemny, ponieważ pojemność 416 litrów na auto tej klasy to faktycznie mało. Po złożeniu tylnych siedzeń pojemność wzrasta do 1760 litrów. Parę słów o jednostkach, jakie mamy do wyboru w tym modelu Skody. My mieliśmy okazję testować motor wysokoprężny 2.0 o mocy 110 koni mechanicznych, co jak stwierdziliśmy pracuje świetnie, ale jednak jak na SUV-a jest zbyt słaby. Mocniejszymi jednostkami są motory 140 i 170 konne, które powinny sprawiać większą frajdę z jazdy. Jednostki benzynowe, które najbardziej pasują do dynamicznej i masywnej sylwetki tego auta, to zdecydowanie silnik 1.8 o mocy 160 koni mechanicznych oraz 1.4 o mocy 120 koni mechanicznych. Natomiast o najmniejszym silniku 1.2 TSI, czyli turbodoładowanym o mocy 105 koni, nie będziemy się rozpisywać, ponieważ nie znajdujemy żadnego uzasadnienia dla montowania takich jednostek do tego typu pojazdów.
Skoda Yeti akurat w tym wydaniu jest to model wyposażony w napęd 4x4, natomiast docelowo jest taka możliwość, aby takie autko nabyć w wersji z napędem na przednią oś.
Musimy w tym miejscu wspomnieć o rozwiązaniu, jakie zostało tu zastosowane i bardzo dobrze sprawdza się w trudnym terenie. System Off-Road. Odpowiada on za bezpieczne poruszanie się po nierównym terenie, przy stromych wjazdach i zjazdach. Analizując pracę silnika i hamulców, system rozdziela moment obrotowy na każde z czterech kół, co przekłada się w praktyce na to, że podczas pokonywania wzniesień możemy zdjąć nogę z pedałów, kontrolując jedynie kierunek jazdy. Innowacyjne rozwiązanie, ale doskonale odnajduje się w rzeczywistości.
Napęd w Skodzie Yeti charakteryzuje się tym, że 96% mocy przekazane jest na przednią oś, natomiast tylko 4% na tylnią. Jeżeli sytuacja tego wymaga i teren, w jakim podróżujemy, automatycznie moc jest przekazywana na to koło, które najbardziej potrzebuje naszej mocy.
W najdroższej wersji możemy mieć 9 poduszek powietrznych oraz wszystkie najnowocześniejsze systemy zapobiegające bądź ostrzegające nas przed niebezpieczeństwem na drodze. Test Euro NCAP model Skody przeszedł wyśmienicie i został nagrodzony maksymalną liczbą 5 gwiazdek. W dzisiejszej części serwisowej zajmiemy się montażem instalacji LPG.
Tutaj Państwo widzą silnik 1.4 16-zaworowy. Do każdego modelu montujemy bardzo podobne instalacje, różnią się sterownikami oraz wtryskiwaczami gazu. Instalacja gazowa składa się z parownika, reduktora, butli gazowej, wtryskiwaczy oraz całego okablowania. Wtryskiwacze gazu różnią się kolorami, do silników 1.4 są zielone, do silników 1.6 są czarne. Parowniki montujemy jednakowe do każdego modelu auta, różnią się jedynie mocowaniami, które są przeznaczone do typowego modelu samochodu. W kwestii bezpieczeństwa nie ma się czego obawiać, gdyż zbiornik gazowy jest dużo bezpieczniejszy niż zbiornik benzynowy, ponieważ jest wykonany z blachy powyżej 3 mm, która jest atestowana i odporna na wszelkiego rodzaju uderzenia. W zbiorniku mamy zamontowany wielozawór, który w przypadku pożaru upuszcza ciśnienie gazów wraz ze wzrostem temperatury. W dalszym ciągu instalacje gazowe są popularne. Kupując auto nowe, można sobie zamówić instalację gazową. Również można taką instalację zamontować do aut używanych. Montaż instalacji gazowej nie wpływa negatywnie na osiągi silnika oraz na jego zużycie. Na jednym zbiorniku gazu w tym modelu Skody można przejechać około 450 km w trasie. Wszystkich, którzy są zainteresowani montażem instalacji gazowej, zapraszamy do naszego serwisu.
Udzielimy wszystkich porad i doradzimy, jaką instalację wybrać do danego auta.
W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Mamy nadzieję, że prezentacja tego naprawdę świetnie zaprojektowanego modelu Skody Yeti spodobała się Państwu. Ja już dziękuję tutaj Krecikowi, mojemu przyjacielowi z Czech, i wyruszam na kolejne poszukiwania modelu, aby zaprezentować go Państwu w kolejnym odcinku. Dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia.
Sponsorem programu jest Ultima Auto.